Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj e, kolejny unboxing. E, unboxing ciekawy, ponieważ e, będę mówił o dwóch lokomotywach. E, właściwie unboxing dotyczy lokomotywy, którą wydało Piko, ale również chcę pochwalić się lokomotywą wykonaną, że tak powiem, na zamówienie, lokomotywą, która jest manufakturowa, podobna, nie do końca taka sama, ale o tym wszystkim zaraz w prezentacji wyjaśnię. Robię też ten film już nowym sprzętem, nowym, nowym aparatem. Także jest to też pewnego rodzaju próba jakości, jakości nagrywania. Poza tym długi czas nie było mnie w domu i jest bardzo dużo rzeczy, które chciałbym Wam pokazać, stąd też, jak zauważyliście, ostatnimi czasy ograniczam się do rzeczy, których nie znajdziecie na innych kanałach, czyli do rzeczy bardziej poza granicami polskich kolei, czyli kolei bułgarskich i związanych z Bałkanami. Ale wszystko w swoim czasie, jest sporo nowości, powiedzmy, polskich. Być może zajmę się prezentacją tych nowości później polskich, których po prostu na innych kanałach nie zobaczycie. Stąd też, no, żeby nie powtarzać się, nie pokazywać tego samego, staram się skoncentrować na tym, co dla Was może się wydawać nawet egzotyczne, jak to jeden z kolegów niedawno mi napisał. Tak jak już wiecie z opisu, lokomotywa, lokomotywa Piko, lokomotywa, która e, <clears throat> jest oczywiście to Skoda, Skoda z dźwiękiem, e, numer katalogowy dziewięćdziesiąt siedem czterysta dwa, lokomotywa S czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj w Bułgarii to są lokomotywy serii czterdziestej czwartej, oczywiście w malowaniu czechosłowackim, stąd też epoka czwarta. No i cóż, klasycznie pudełko Piko, tutaj żadnych nowości nie mamy. Lokomotywa już jakiś czas znajduje się, że tak powiem, w moich rękach, ale mój wyjazd dalszy nie, nie pozwolił mi Wam jej pokazać wcześniej. W międzyczasie też pojawiła się rzeczona lokomotywa manufakturowa, więc rozpakuję szybko. To już druga lokomotywa, Piko idzie za ciosem, druga lokomotywa czechosłowacka, czy, czy też czeska, jakby to powiedzieć, um, pakowana podobnie zresztą jak, Jak zapakowana jest lokomotywa laminatka, którą znacie, którą już Wam pokazywałem nieraz w różnych porównaniach. Tak, mamy tutaj na stole, może pozwolę sobie troszeczkę zmienić kadr, zrobić powiększenie, troszeczkę może przesadziłem. O, w ten sposób pokażę Wam, jak wygląda rzeczona lokomotywa. Nie mogę jej położyć na boki, dlatego że ma zamontowane lusterka. Przepraszam, mam nadzieję, że muszę się nauczyć sterowania też yy, yy, ostrością w tym aparacie. Okazuje się, że to wcale takie, takie proste nie jest. Więc pozwolę sobie zrobić to ręcznie. Proszę bardzo. Piękna lokomotywa, taki klasyk tutaj w Bułgarii, nie tylko w Czechach, ale tutaj również klasyk. Naprawdę bardzo fajna, wykonana w detalach lokomotywa. Trzeba powiedzieć, że Piko naprawdę idzie za ciosem i wydaje coraz ładniejsze modele, coraz ciekawsze. Oznaczenie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć zero dwa zero pięć. Lokomotywa ta będzie przerobiona na warunki bułgarskie. Bardzo ładne i filigranowe są tutaj, e, tak jak widzicie, pantografy. Zresztą zobaczcie, jak pięknie wykonane jest czoło tej lokomotywy. Mamy oddzielnie zamontowane wycieraczki, e, bardzo fajnie wykonane lampy. Naprawdę bardzo fajna, fajna robota. Pokażę może jeszcze podwozie, ponieważ podwozie mamy tam <clears throat> charakterystyczne takie skrzyżowanie elementów, które już pojawiły się y, chociażby w laminatce. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać. Może w ten sposób to zrobię tutaj. Yy, nawet powiem szczerze, gdzieś mi uleciało z głowy, jakby się to po polsku nazywało, sztangi czy takie elementy wspornikowe wspierające. Bardzo piękny model. I teraz po, po co pokazuję tą Skodę? Mało co związaną z Polską oczywiście, bo mowa o raczej taborze bałkańskim albo czechosłowackim też. Tutaj w takim ładnym, fajnym pudełeczku miałem zamontowaną, schowaną lokomotywę, którą wykonał dla mnie Spas Stojanow. O proszę, lokomotywa bułgarska, z tym, że jest to troszeczkę inny model.
Są istotne różnice, dlatego że jednak to wykonanie tego modelu manufakturowego jest o wiele starsze i jednak no, można się dopatrzyć wiele różnic. Przede wszystkim pantografy, które są trochę archaiczne, ale które no tak wyglądały na kolejach bułgarskich, wyglądają zresztą do dzisiaj, stąd też tutaj przekłamania nie ma. Jest to jednak model młodszy, jest to model szóstoepokowy, więc mamy zamontowane klimatyzatory. Jest to model, który jest modelem troszeczkę różniącym się od tego prototypu, który mamy od Piko, bo ma te elementy takie typowo czechosłowackie. To są bodajże jakieś wywietrzniki, czy też elementy związane z chyba z układem hamulcowym, o ile dobrze pamiętam, ale nie chcę tutaj w tej chwili jakieś gafy strzelić. Ale jest to też piękne wykonanie, mając na uwadze, że jest, że jest to model wykonany absolutnie od podstaw, więc tutaj nie mamy absolutnie niczego gotowego i oczywiście jakieś wtryski żywi-, żywicze i tak dalej. Podwozie też jest inne. Mamy kilka serii tych lokomotyw czeskich, które jeździły w Bułgarii. Seria czterdziesta trzecia, czterdziesta czwarta, czterdziesta piąta, więc trudno powiedzieć, do której, której wersji jest najbardziej podobny wariant Piko. Pozwolę sobie troszeczkę jednak powiększyć. Bardzo ładnie wykonane tabliczki, fototrawione. Naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego modelu. Model jest udźwiękowiony, zresztą ten od Piko również. A więc za chwilkę postaram się Wam na torach pokazać, jak te rzeczone modele się zachowują, bo myślę, że to będzie bardzo, bardzo dla Was ciekawe. No więc tak to wygląda. Może tak, jeszcze pozwolę sobie tutaj położyć tą lokomotywę. Ona nie ma lusterek, więc nie ma problemów. Tą po prostu odwrócę i postaram się tutaj w jakiś sposób dodać ostrości. Proszę bardzo. Troszeczkę może powiększę. I możemy sobie zobaczyć właśnie obie te lokomotywy, tak mniej więcej. Bardzo fajnie to wygląda, zobaczcie. Zresztą możemy sobie też śmiało obejrzeć z bliska Rzeczoną lokomotywę. Nawet możemy się pokusić o... Zobaczcie, jak dokładnie są wykonane napisy. Wszystkie szczegóły są naprawdę na wysokim, wysokim poziomie. Jest to druga za ciosem lokomotywa Piko. Naprawdę piękna sprawa. Pozwolę sobie jeszcze pokazać Wam lokomotywę od Spasa, żebyście też mieli świadomość, że wyroby manufakturowe też mogą wyglądać całkiem przyzwoicie i fajnie. Zobaczcie te fototrawione tabliczki. Skoda. Piękna sprawa. Zapraszam Was teraz po prostu w tej chwili na, na makietę i tam pokażę Wam, jak te modele wyglądają, jak wygląda dźwięk tych modeli. Myślę, że będzie to dla, dla Was i dla mnie ciekawe porównanie. Zacznijmy od dźwięków lokomotywy Piko.
Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo sedmdesát čtyři dvacet tři linky P tři dopravce České dráhy ze stanice Domažlice s příjezdem šestnáct hodin čtyřicet minut bude o deset minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit.
Já se vám pojedu k náměstí, jo? tři sta čtrnáct.
čtrnáct k náměstí do červené, já se domluvím s jednotkou, jo?
Dobrý, rozuměl. Výpravčí pro Plzeň na ranžír napřímo.
Výpravčí, Veloci ranžírky, jo?
Jo, zdravím tě, ahoj, prosím tě, sporem tři sta čtrnáct, směrem k jedničce mašinka na šedesát dvě stě čtyři, mělo by to být na tři sta šest koleji od jedenáctky.
tři sta čtrnáct, tři sta čtyři, tři sta šest by měla být šedesát dvě stě čtyři.
Ano, přesně tak.
No i teraz lokomotywa manufakturowa od Sława. Niestety gubi mi się ostrość.
Hm, stracił prąd. No, ostrość. <clears throat> Muszę nad tym popracować. Czasem nie zauważę i mi się gubi ostrość. Trzeba poczekać na rozruch lokomotywy i dopiero wtedy ona ruszy. A jako że dawno nie jeździłem po torach, no to one się zabrudziły. No niestety gubi nam tutaj się ostrość się gubi. I o, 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 o. Ale <clears throat> tak to jest. Zabu- <laughs> Nie wiem, co mam pierwsze patrzeć, czy na ekran, czy na lokomotywę, czy na pilota. I tak to wygląda.
No właśnie, tak wygląda, tak wyglądają te lokomotywy. Tak wyglądają ich dźwięki. No taka próba też trochę po jakimś dłuższym czasie. Także dzięki za uwagę. Tak to, tak wyglądają nowe, moje nowe lokomotywy. Jedna z nich już wkrótce e, przejdzie transformację na, e, na bułgarską. A więc dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć.